Zoey jest jedną z dwóch deuteragonistek KPop Demon Hunters, animowanego musicalu fantasy z 2025 roku wyprodukowanego przez Sony Pictures Animation i wydanego na Netflixie. Utalentowana idolka K-popu i główna raperka Zoey i jej koleżanki z zespołu prowadzą podwójne życie jako łowcy demonów. Jest maknae grupy, najmłodsza członkini zespołu, co jest zgodne z jej dziecięcą i zabawną osobowością. Jej pochodzenie etniczne jest koreańskie, ale dorastała w Burbank w Kalifornii. Zoey i jej koleżanki z grupy przyjmują tajne tożsamości łowców demonów, aby chronić ludzkość. Podczas walki z demonami rzuca nożami zwanymi Shinka. Głosu Zoey użyczyła Ji Young, a w wersji angielskiej głos wokalistki użyczyła Rei Ami. W koreańskim dubbingu głosu Zoey użyczyła Kim Ye-lim. Osobowość. Zoey jest radosna, pełna życia i energii, okazując miłość przyjaciołom i fanom, kiedy tylko może. Bywa też bardzo naiwna, wierząc, że toniki mogą poprawić głos. Nie potrafiła też zauważyć zmiany w zachowaniu Rumiego w przeciwieństwie do Miry, akceptując dość dużą liczbę nieuzasadnionych zmian, jakie zaszły w Takedown. Jest sympatyczna i łatwo się z nią dogadać, ma sympatyczną osobowość. Zoey okazuje się być bardzo podatna na rozproszenie uwagi, nie potrafiąc oprzeć się piosence Saja Boys, Soda Pop, dwukrotnie, a podczas jej odtwarzania porusza ramionami w górę i w dół. Łatwo ją też rozbawić, łatwo ją rozproszyć, łatwo ją oszukać i pobudzić. To również świadczy o jej optymizmie, który początkowo, podczas debiutu, budził w niej wątpliwości, czy Saja Boys mogą być miłymi demonami. Zoey łatwo też zakochała się w Saja Boys, a szczególnie w Mysterym, który szybko się zdenerwował, gdy usiadł obok niej podczas wydarzenia dla fanów. Pomimo swojej energii, dawała wyraz niepewności związanej z tym, że nie jest w pełni Koreańczykiem, a także ostracyzmowi, jaki odczuwała z powodu swojej energicznej osobowości. Widać to wyraźnie w utworze Golden, w którym czuje się, jakby nie należała do żadnej z kultur, a później, gdy wyznaje, że przed dołączeniem do HUNTRX czuła, że jej myśli i uczucia były dziwne. Kiedy Zoey widzi Rumi z odsłoniętymi znakami demona, ukazuje to jej największą wrażliwość, zranioną tym, jak mogła jej zaufać, skoro nie mogli odgadnąć, co jest prawdą, a co kłamstwem, skoro podejrzewają, że Rumi potajemnie dołączyła do Saja Boys, by pomóc Gwima. Wyciąga też noże za Mirą, pokazując, że bardziej wahała się przed zrobieniem krzywdy Rumiemu. Wydaje się też, że nie podoba jej się pomysł bycia zbyt natarczywą, a jednocześnie niewystarczającą dla innych, co Han opisuje jako chęć zadowolenia, może nawet zbytnią gorliwość, odczuwając lekką panikę, mając nadzieję, że jej przyjaciele nie postrzegają jej w ten sposób.
To ostatecznie daje Gwima zdolność do wejścia w jej umysł w trzecim akcie. Historia. Zoey urodziła się w Korei, ale wychowała w Burbank w Kalifornii w USA. W szkole, zanim dołączyła do HUNTRX, tworzyła piosenki i teksty do wielu zeszytów, co spotkało się z negatywnymi reakcjami. Pomimo komentarzy ze starej szkoły, w przyszłości została raperką, dzięki Celine, która zwerbowała ją jako raperkę do HUNTRX. Fani spekulują, że Zoey rozwiodła się z rodzicami, biorąc pod uwagę tekst piosenki Golden, w której Zoey mówi o konieczności wyboru między życiem w Korei a USA i próbą grania po obu stronach.